Cześć, siemanko, witam Was, witam Was na moim kanale dzisiaj w dość nietypowym miejscu. Ci, co śledzą mojego Facebooka, wiedzą, że postanowiłem przenieść się na okres letni w inne miejsce, w którym będziemy kręcić dalej moje retro filmiki. To jest to miejsce. Jesteśmy teraz na takiej czadowej, wygodnej kanapie altanowej. To jest moja altana, w której postanowiłem teraz prezentować swoje retro zabawki i swoje retro poczynania. Co dalej? Przenoszę wszystko z tego względu, że zaczyna robić się lato, a jak wiecie i ci, co już mnie długo oglądają, jest parę takich filmów na moim kanale, na których prezentuję kilka sprzętów, kilka zakupów i potwornie się na nich pocę. Leje się ze mnie po całości, bo 33 stopnie mam u siebie w retro pokoju, jak jest na zewnątrz około 28. Masakrycznie nagrzewa się po prostu dach i mam bardzo wysokie temperatury, które, jak wszyscy wiecie, szkodzą na nasze retro sprzęty, na nasze zasilacze i nasze układy i tak dalej, itp. itd. Dlatego stoi niewykorzystana ta oto altana, którą zaraz Wam dokładnie pokażę. Obejdziemy sobie, zrobimy sobie taki tour z lewej, z prawej, od środka, z góry, z dołu, może nawet wejdę na dach. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jest tutaj dużo rzeczy, które z retro raczej się kojarzyć nie będą, one tu zostaną, ale jest dużo miejsca, gdzie mogę sobie porozkładać stoliki, mogę sobie porobić tak, jakbyśmy na przykład robili tutaj retronizację, gdzie chłopaki mieli stoły poukładane sprzętu, wystawionej super impreza. Mam też lodówkę, tak więc można tutaj naprawdę sobie nieźle to wszystko zorganizować i zrobić kawał niezłego pokoju, kawał niezłego miejsca na ogrywanie latem gierek. A miejsce to, słuchajcie, już kiedyś stanowiło dla mnie taki zaczułek, w którym żeśmy rozstawiali C64, rozstawialiśmy Segę moją Mega Drive, rozstawialiśmy później PC-ty, graliśmy po lanie, graliśmy w Half-Life'a, w Quake'a, Quake'a 1, 2, no po prostu w StarCrafta, graliśmy na C64, już dokładnie nie pamiętam w jakie gry, ale chyba tak jak wszystko leciało, mieliśmy większość znanych tytułów, graliśmy na Atari 65XE, wtedy to wszystko było modne, tu się wszyscy przewijali, a teraz zostałem tylko ja sam. Niestety wszyscy ci, co interesowali się ze mną tym sprzętem, po prostu powyjeżdżali, pozostawili swoje zainteresowania, zajęli się czymś innym, no i jestem sam tutaj i teraz właśnie oglądacie moją facjatę. Tak więc teraz chciałbym Was zaprosić na taki tutaj przechadzkę po tej mojej altanie, pokażę Wam ją z zewnątrz, potem wejdziemy jeszcze do środka. I taki plan, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak się spodoba, to dajcie wyraz tego w komentarzach. Opowiedzcie, co byście tutaj chcieli widzieć, czy ten pomysł Wam się podoba, czy coś takiego, myślę, zda egzamin. Ja myślę, że tak, że to jest jakaś odskocznia. Nie mam miejsca, gdzie się kisić, a sprzętu mam tyle, że mógłbym tu wszystko powystawiać i po prostu moglibyśmy przeskakiwać z urządzenia na urządzenie i nagrywać. Fajnie jeszcze jakby na przykład ktoś mnie odwiedził i byśmy razem pograli, to już byłoby w ogóle czadowo. Dobra, no to zapraszam na teraz małą prezentację tego mojego Miejsca retro nowego. Altana Retro Exe. O, tak ją nazwijmy. Dobra, tak jak obiecałem, to teraz pokażę Wam ją z zewnątrz. Tak wygląda. Jestem sobie tutaj teraz z telefonikiem i obejdziemy ją w koło. Na dach nie wiem, czy wejdę. Chcecie, żebym wszedł na ten dach? Może wejdę. Tutaj mamy wejście. Ona jest dosyć długa, bo sięgasz tam. I tu się wchodzi. Mojej retro altanki. O, widzicie? Tutaj przed chwilą właśnie siebie nagrywałem na tej kanapie po kolei. Pokażę wam, jakie to jest. To jest takie wysokie. Tu jest taka abażurowa, zajebista lampa. Ona jest retro. Mówiłem, że to z retro nic nie ma, jednak coś jest. O, tak to wygląda z góry. Dosyć wysokie pomieszczenie. Na pewno z 5 metrów. Nie no, może z 4 przesadziłem. Tak, tutaj mam jakieś takie pierdółki. Mamy lusterko. O. Nie wiem, co to się za lampa włączyła, a może ma być włączona. Tak, widzicie, tutaj jest moja kanapa, na której przed chwilą występowałem. Tu jest taki, nie wiem, legowisko zrobione tutaj kiedyś ktoś czytał książki. Tutaj mam parę rowerków, tu jeszcze hantelka została. Tu jest bardzo ciekawa lodówka, w której możemy trzymać browarki. Tak jest, tutaj mamy, co my tu mamy jeszcze? Tutaj jakieś poroża leżą. Tu wejdę sobie, widzicie? Tutaj jest jeszcze zlewozmywak, który jest nieczynny. Wieża Ajwa. Butla z gazem. Drabinka od basenu. O kurde, tu jest telewizor kineskopowy. O proszę, trzeba go wyciągnąć będzie. Czyli mamy telewizorek kineskopowy, to ja go tutaj schowałem. <laughs> Ha, już nie pamiętałem. No i tak to wygląda. Tutaj za tą szybką mamy takie miejsce sobie na grilla. Tam jest też na końcu taka skórzana fajna sofka, też tam można się rozstawić. No i tak to wygląda. To by można było w tym miejscu tutaj poustawiać stoliki i tutaj mógłbym sobie wszystko powystawiać. Mam tych monitorów, mam tego wszystkiego od groma, to mógłbym tutaj teraz na lato się przenieść. Pomieszczenie niestety nie jest ogrzewane, ale latem jest tutaj bardzo przyjemnie. Te wszystkie okna się fajnie odsuwają tak tutaj do góry i można sobie zrobić przewiew. Tak to mniej więcej wygląda. Kiedyś tutaj w tym miejscu moi rodzice w latach 90. prowadzili bar. Można było tutaj się nażreć i ochlać browarami. Było to dosyć popularne miejsce, ale kolejny ich interes wyparł bar i bar został porzucony. Ciężka robota, powiem wam, cały czas tylko tu każdy tyrał. A z pijaństwem wiecie jak jest. No to temat na inny w ogóle vlog. No, tak to wygląda. Obeszliśmy. Może bym wszedł na ten dach jeszcze, to powiedzą, że już zwariowałem całkiem. Idziemy jeszcze sobie na zewnątrz.
Tutaj. Może bym tędy wszedł? Muszę po drabinę iść. Cholera. Ale pogoda jest czad. No to może byśmy... Nie, no chyba nie wejdę na ten dach. O. Tak to wygląda z tej strony. O. O, jesteśmy teraz z drugiej strony, tak jak wam pokazywałem. O. Widzi ta? Tak by można było to zagospodarować. Byłoby zajebiście. Wszystko na retro. Dobra, idę po drabinę. Dobra, przyniosłem tą drabinę teraz. Boże, muszę wejść tam. Zjebie, to będzie wesoły film. No, na dach też wlazłem. Tak jak mówiłem. Z każdej strony wam już pokazałem. Jeszcze tutaj na szczyt. Ja pierdolę, coś tu się rusza. O! O Jezus, panie! Tak to wygląda. <laughs> Stary, a głupi. Ja pierdolę. No dobra. Jeszcze tylko... Czekajcie. Dobra, jestem tutaj na tym dachu. Tak jak obiecałem. Dziwnie się tak kręci siebie, widząc siebie. Tak wygląda moja retro altana. Tak naprawdę siedzę na dachu. Wlazłem, poszedłem specjalnie po drabinę aluminiową. Pomysł jest. Mam nadzieję, że będziecie mnie w nim wspierać, że się uda ten mój taki projekcik tutaj mały. Ale jest piękna pogoda, patrzcie, jakie ładne drzewa, jaka zieleń, ptaszki śpiewają, no po prostu czad, rewelacja. A człowiek stary i głupi łazi po dachach i kręci takie bzdury. Dobra, fajnie, żeście mnie obejrzeli do końca. Ci, co zostali, to niech piszą, niech wyrażają się w komentarzach do woli. Będę bardzo wdzięczny. No nic, w następnym filmie już będziemy w środku i będziemy rozstawiać sprzęt. I aha, jeszcze jedno takie. Ostatnio wiadomo, jak to jest, czasu jest mało. Czasu mam mało, dla mnie lato to jest dużo pracy i wybaczcie, jeżeli te filmy nie będą się tak często pojawiać, jak pojawiały się po prostu no, w okresie zimowym, nie? Ale już o tym kiedyś mówiłem, myślę, że zrozumiecie. Każdy z nas pracuje i każdy z nas ma swoje obowiązki, ale mimo wszystko pasję swoją dalej kontynuuję i mam nadal zamiar dzielić się z wami moimi retro poczynaniami. Trzymajcie się, na razie i cześć, do następnego filmu. Pstryk.